Witam wszystkich po raz kolejny. Dzisiaj trochę o tym, jak przyozdobić akwarium. Jak i czym. A więc tak. Kamienie, korzenie, rośliny albo kokos. W taki sposób najlepiej, w naturalny sposób przyozdobić akwarium. I teraz tak. Ja tu mam u siebie do jednego kokosa kawałka przymocowanego anubiasa, a do korzenia jednego mikrozorium. Drugi korzeń zajmuje mech jawajski. Nie mogę się tylko dorobić trawnika, no ale to ze względu na za słabe oświetlenie. Zrobię też pewnie odcinek o tym, jak przymocować mech czy mikrozorium, ewentualnie anubiasa do, do kamieni czy korzeni. Są to rośliny właśnie, które nie można sadzić w ziemi, tak zwane epifity. Tutaj popatrzcie z przodu. To jest gałązatka kulista. Rozrosła mi się do takich rozmiarów, że zacząłem z niej robić trawniczek. Powoli mi tu rośnie i no, może będę miał, miał z niej kiedyś trawniczek. Yy, krewetki ją bardzo lubią. O, tu widać amano. Akurat buszuje. A tutaj Helenka jest zakopana. Tutaj zebra. Ślimak zebra sobie chodzi. No. Swojego y, kokosa pociąłem na trzy kawałki. Jeden jest tutaj na kamieniach. Są z niego zrobione z kamieni groty. Drugi prawie tutaj z tyłu zarósł mały kawałek mchem.
A trzeci największy kawałek tutaj też go prawie nie widać. Rośnie na nim anubias. No i trochę mchu, którym zasłoniłem jego korzenie. Jest to naprawdę fajna roślinka. Nie ma dużych wymagań, ani światła, ani nawożenia. Serdecznie wszystkim polecam. Zresztą tak samo mchy też myślę nad ewentualnie jeszcze jakimś gatunkiem mchu do siebie. O, tutaj red cherry i babuli buszują. Krewetki też uwielbiają prefiltr, który zrobiłem z gąbki na mój filtr. Cały czas tam siedzą. No i to tyle na dzisiaj. Pewnie zrobię jeszcze filmik, może nawet jutro, o, przy okazji czyszczenia akwarium. Wyciągnę te korzenie i pokażę Wam, jak to jest przymocowane i w jaki sposób można to zrobić. Ten mech na przykład jest przymocowany za pomocą żyłki do korzenia. Prawie tej żyłki tutaj już nie widać. Tak się rozrósł. A jego było naprawdę bardzo mało. Dostałem kilka gałązek ledwo. Zresztą wszystkie roślinki rosną mi naprawdę w niezłym tempie. No, dziękuję wszystkim i do zobaczenia kolejny raz.